Pojawia się loteria. Nie jest to dobra nazwa dla knajpy, ale serwuje ona hamburgery i są takie śniadaniowe z jajkiem. Przemysłak widzę, że go tu mocno bierze. Idziemy zobaczyć, co jest grane. Loterii u nas na pewno nie ma. A można czasem odpocząć trochę od tego.
Jest wołowina tam.
Bulgogi jest.
Burger. Ale nie ma tego. Krewetek, to ja nie chcę.
Chicken jest. Terry burger. Co to jest Terry? No uciekło.
Ten.
Zaraz wróci jeszcze, pewnie mam nadzieję. I czy z ciągnącym się serem. O, tu masz, patrz. Możemy sobie zobaczyć. Spokojnie.
A jest czymś.
Shrimps burger.
Tylko podróba tego, McDonalda.
Ale eksperymentujesz?
Co?
Eksperymentujesz?
No jak?
Shrimps burger, dobra.
Jest vegan burger, burger.
Wege burger to chyba nie twój klimat.
Ale chyba jest tylko z tego.
Ten, z, z soczewicy.
Mhm.
Wild Shrimps. Są wild shrimps, a tu jest shrimps. Jeszcze jest jakiś wild shrimps. Jest droższy, musi być lepszy. Z dzikich, szalonych krewetek.
Słuchaj.
Hot crispy chicken burger.
Dla ciebie coś.
No może ja wezmę ten, a ty weź ten, a ja wezmę ten.
A ja wezmę ten, mogę tak?
Możesz tak, no oczywiście. No. Im więcej, tym lepiej. O, i Pepsi w końcu jest. Jest i chickena dużo. W różnych opcjach i rozmiarach. Z jajkiem były. Śniadaniowe. Strasznie mnie wpienia takie menu, które znika. I pokazują gościa ściągnącym się burgerem. Bez sensu. Jest i nasz rachunek, tak żeby wszyscy wiedzieli. Zresztą widzieliście ceny na menu. Ja nie specjalnie nie przeliczam wam na złotówki. Każdy sobie z łona może zainteresowany przeliczyć z tego względu, że się ten kurs zmienia i potem piszecie debilu, naucz się uczyć, no naucz się liczyć, bo jest w ogóle źle przeliczasz. Także nie przeliczam. Bo się kurs zmienia niestety w funkcji czasu, a jesteśmy w dwa tysiące szesnastym roku. A, i dostaliśmy jeszcze dodatkowo brzęczek, jak nasze menu będzie gotowe. Z tym gościem z burgerem. No widać, na groźny skurwenson. Nie ma lipy. Wiesz, zawezwał cię. Tak. A co zdjęcia? Słuchajcie, nagram krewetkowego, bo szybko znika niestety. Eee, od Przemka. Zaraz się dowiemy, czy jest smaczny. Zresztą jak sobie ugryziemy. Frytki już widać, że są słabe. Niestety. Ale to jest mój chickenowy. Też tak nie wygląda za specjalnie.
Nagrałeś?
Nagrałem, póki jeszcze udało się. Jak ten krewetkowy? Lepszy niż w maku?
Mak jest lepszy. Właściwie na razie no.
W maku lepszy? No właśnie.
No, ja zaraz zobaczę swoje, to oczywiście zdam relację. Zgodnie z tym, co tu jest e, napisane, to jest otwarte w siedemdziesiątym dziewiątym roku, czyli to już restauracja z tradycjami, nie to, że wczoraj. Mm, to bym powiedział Zinger. A la Zinger, mniej więcej. Krewetkowy od, od Przemysława całkiem spoko był. Inny sosik niż w tym McDonaldowym, ale do zaakceptowania. Nie wiem, jaka będzie różnica cenowa, gdzie jest taniej. Czy tu, czy, czy tam było?
Tu jest chyba.
Tu jest taniej? No by trzeba porównać z tamtym filmem, bo pewnie ceny nagrałem. Te dodatkowe rzeczy to są mm, z ryby po prostu, jak zwykle w Azji. No nie są to za duże hamburgery, nie jest to gigantyczna porcja. Fryteczki są raczej takie malutkie. To jest...
To jest z ryby mielonka, tak? To jest z krewetki.
Wiesz co, trudno powiedzieć, coś z ryby. Także jak widzicie, pomimo tego, że się wydawało, że zamawiamy dużo, to nie jest to taka duża porcja.
No, mało mało.
No malutkie to jest, wszystko malutkie. Małe, małe picie, bo to jest w zestawie, czyli u nas zawsze dają większe frytki, też malutkie. Trzy, trzy ringi, trzy te placuszki i hamburgerek spoko, nie za duży, ale no wszystko smaczne w miarę do ogarnięcia. Słuchajcie, dokładna kopia McDonalda, bo widzę, że skopiowali też zabawki. Do zestawów można sobie chyba brać, albo to sobie można kupić. Chyba można kupić, powiem ci. Widzę również, że T G I Fridays jest bardzo mocno popularny tutaj. Eee, bo już trzeci czy czwarty raz go widzę, czyli jest zagęszczenie większe. W Korei, tak jak w Japonii, dość popularne są vending machines, może nie tak bardzo jak w Japonii, ale są. W ogóle bardzo mało Pepsi występuje tutaj. Widzę, że głównie Coca-Cola, ale jak widzicie, przewaga jest lokalnych trunków, czyli to, co wam cały czas mówię, Koreańczycy kupują koreańskie, a nie zagraniczne. Tak naprawdę z zagranicznych rzeczy to jest Pepsi, chyba że coś tam mają takiego lokalnego, co udaje koreańskie. Jest P C Gamingownia. Można tu uprawiać hazard. I gdzieś żeśmy tutaj wylądowali na takiej dzielnicy, która dość interesująco wygląda, jeśli chodzi o te nadmiar tak naprawdę i ilość wszelakiego rodzaju neonów. Myślę, że wieczorem to tu może być fajnie, bo teraz to nie robi wrażenia zupełnie, bo się nic nie świeci. Ale wieczorową porą może być spoko czad. Słuchajcie, jest kolejna chickenownia. Jest kurczak.
Działający. <laughs> Takiego mógłbym przyjąć na pamiątkę z Korei. Może gdzieś trafię. Powiem szczerze, że chyba koreańskie jedzenie szybko by mi się znudziło. Bo jest smaczne, ale nie takie, które jakoś wyjątkowo łapie za serce. Przynajmniej dla mnie. Nie mam jeszcze jakiejś swojej ulubionej potrawy, bo nie wszystkiego jeszcze spróbowałem, ale jak widzicie, yy, Koreańczycy jedzą koreańskie rzeczy, no i koreańskie kurczaki przede wszystkim. A dla mnie, dla mnie jest dość ubogo, no bo nie ma takiego zróżnicowania smaków. Mało jest zachodniego typu żarcia, pizzerii, jakichś takich kebabów. Nie występują one w ogóle, o, o, w ogóle tutaj w okolicy. Ja się przynajmniej nie natknąłem. Ale bardzo fajna, fajna sprawa, jeśli chodzi o wieczorne tutaj odwiedzenie tego, tej, tej okolicy. Blisko do, od nas z tego, z hotelu, cztery stacje metrem. Jedyne co jest zagraniczne, takie dość popularne prawie na każdym rogu, to są te Starbucks Cafe. Tylko tyle, że ja nie piję kawy. Jest przegląd rynku motoryzacyjnego, słuchajcie. Mniej więcej widać, jakie są ceny. trzy miliony takie, taki wynalazek a la Vespa, tylko to chyba nie jest Vespa. Jest trochę staffu do kupienia. Jaki kto lubi. Taki by tutaj mógł mi się przydać, tylko że trudno nawigować. Tu gościu właśnie się odlał w krzokach. Tak więc, no sami widzicie, sól tej ziemi. Widzicie to tak jak jest. Bez żadnego ściemniania. Czy jest ładnie, czy jest brzydko. Wszystko sami jesteście sobie w stanie ocenić. Jest dużo fajnych rzeczy, ale jest też jak w każdym pewnie dużym mieście. Eee, a to jest miasto dwudziestomilionowe. Trochę syfu, trochę właśnie tego typu ludzi, którzy w ten sposób załatwiają swoje potrzeby. No nie ma tak, znaczy chociaż w Tokio nie widziałeś w Tokio jakichś nie, takich takich gości?
Wiesz, dobrze, na dwójkę go nie złapało, kurna, bo to postawił ci klocka, kurde, wymyślił.
No. A w Tokio widziałeś takich, bo ja nie pamiętam.
Spalił, wiesz co, w tym ostatnim.
Czyli też są, no wszędzie są.
Ale tak wiesz, delikatnie tam byli, wiecie, pamiętasz, yy, przy Shinjuku? W ostatniej dzielnicy.
Nie pamiętam. Muszę sobie pojechać z powrotem przy, przy, przy ten, pamięć jakoś odświeżyć. Mam nadzieję, że tędy gdzieś przejdziemy. McDonald's, jak widzicie, również tutaj oferuje swoje usługi w dostawie. Taka ciekawostka. dziesiąta trzydzieści już się pojawiało, słucham? Tak. O, właśnie. Gdzieś tam. Wygląda jak stary komunistyczny budynek. Już się pojawiły pierwsze smakołyki. Kaszanka na patyku, Przemysław, chciałeś spróbować? Nie? Jak widzicie, teraz jest całe różne bogactwo straganików wystawione. To ewidentnie jest taki tajlandzki style. Tu sobie lecą sobie jakieś te fajne placuszki.
Truskawki ewidentnie hitem tego sezonu. No i wszelakiego rodzaju innego dobra. Na wystawiane całe mnóstwo. Ewidentnie jest to we wszystkich chyba takich skupiskach. Im bliżej stacji metra, tym więcej różnego rodzaju tego typu działalności po, pomontowane. A im się dalej oddalacie, tym jest gorzej. Przystanki prawie takie same jak w Kielcach. Tylko pewnie wyszły dużo tańsze.